Cześć, nazywam się Kamil Brzeziński, bohaterem dzisiejszego filmu jest telefon. Telefon firmy Getnord, a model Walrus. To jest dosyć ciekawy i nietypowy telefon, mianowicie nie jest to smartfon, co jest rzadkością u mnie na kanale. Jest to klasyczny telefon, ale klasyczny telefon, który jest wzmocniony. Zobaczcie, jak wygląda ta obudowa. To nie jest <laughs> obudowa zwykłego telefonu. On spełnia dosyć rygorystyczne standardy, dokładnie IP68. Jest więc odporny nie tylko na wodę, ale też na upadki. Spokojnie można nim rzucać. Podobno producent podaje, że tam z 1,50 m bez problemu telefon każdy upadek przeżyje. I to prawda, ja go upuściłem na razie tylko raz i zrobiłem to nieumyślnie. No i właściwie nie ma żadnego śladu. Przypuszczalnie gdyby spadł na beton, to gdzieś ten plastik oczywiście byłby poharatany, zniszczyłby się, to jest logiczne, ale <laughs> telefon nadal by bez problemu działał, ekran też by bez problemu wytrzymał. On jest tutaj wzmacniany dodatkowymi śrubami. Ja chciałbym Wam powiedzieć jeszcze o tej obudowie, bo jest dosyć ciekawa. Mianowicie na dole znajdziecie gniazdo słuchawkowe oraz gniazdo micro USB, które służy do ładowania. Ono jest tutaj zabezpieczone taką klapką gumową, która jest umocowana tak, żeby się nie zgubiła. Także bardzo fajny patent. I tutaj bardzo głęboko umieszczone jest gniazdo micro USB, a obok gniazdo do naszych słuchawek. Można wpiąć oczywiście każde słuchawki, bez problemu z tym telefonem działają. Jeśli chodzi o tył, to tutaj mamy aparat 1,3 megapiksela. Do niego za chwilę jeszcze wrócę. Z boku mamy głośniej, ciszej i tutaj mamy przycisk, którym możemy włączyć sobie jakieś dodatkowe funkcje. Ja akurat tutaj uruchomiłem sobie krokomierz. Za chwilę jeszcze opowiem o tym, co jest we wnętrzu tego telefonu. No a z przodu mamy klasyczne przyciski, klawiatura numeryczna zaraz pod wyświetlaczem, no i klawisze odbierania i kończenia rozmowy. Także to, czego byśmy spodziewali się w normalnym telefonie, ale co ciekawe, jest tutaj dedykowany przycisk do uruchamiania latarki. I tu na górze jest taka latarka LEDowa, bardzo fajnie się sprawdza i całkiem przyjemnie naprawdę oświetla. Także <laughs> jeżeli korzystacie dotychczas z latarki, która jest lampą błyskową do waszego aparatu, no to daje dużo mocniejsze światło, pewnie z racji też tutaj zastosowanej soczewki i odpowiedniego ułożenia tego, żeby naprawdę dużo światła dawało. Pod spodem znajdziemy baterię oraz gniazdo na dwie karty SIM, także spokojnie możemy obu kart jednocześnie używać. Najlepiej to się oczywiście otwiera monetą, ale ja posłużę się tutaj takim kluczykiem który służy zwykle do wyjmowania karty SIM ze smartfonów. O, proszę bardzo, wykręcamy śruby, które tutaj mocują klapkę. To te śruby są dla dwóch celów. Po pierwsze, że jak telefon spadnie, żeby klapka sama nie wypadła, a po drugie, dodatkowo wzmacnia, uszczelnia telefon. Mamy pewność, że klapka na pewno idealnie do telefonu przylega. Jeszcze trochę, nie odkręciłem do końca. O, proszę bardzo. Jest. Dobra, wyjmiemy baterię. Proszę bardzo. Mamy w środku gniazda na dwie karty SIM i gniazdo na kartę microSD, która powiększa wbudowaną pamięć. Pamięci w środku jest bardzo mało, właściwie nie wystarczyło na zrobienie nawet jednego zdjęcia. No i może zacznę teraz właśnie od tych zdjęć. Opowiem Wam, czego można się po tym Getnordzie spodziewać. Nie spodziewajcie się właściwie niczego w kwestii zdjęć. Ten aparat nadaje się właściwie do tego, żeby zrobić zdjęcia konturą postaci. No nie oszukujmy się, to jest 1,3 megapiksela, czyli standard, który obowiązywał gdzieś 15 lat temu w aparatach, może nawet i 17 lat temu. Więc naprawdę stare dzieje. To już taka, można powiedzieć, prehistoria, jeśli chodzi o mobilną fotografię. No ale to nie jest telefon fotograficzny, nie jest to smartfon multimedialny, jest to po prostu telefon, który ma być tani i odporny na uszkodzenia. Więc tak, co ma jeszcze w środku? Poza oczywiście tym, co powiedziałem, czyli obsługą dwóch kart SIM, nie znajdziemy tutaj 3G, więc jeżeli chcecie korzystać z internetu, to musicie zaopatrzyć się w cierpliwość, bo będziemy korzystać z Edge'a, więc tutaj również mówimy o technologii z poprzedniej epoki. Ale w środku mamy tak, krokomierz, mamy czujnik ruchu, który pozwala na przykład wyciszać telefon, czyli jak go podnosimy albo obracamy na drugą stronę, to on się automatycznie wycisza, więc ma trochę takich fajnych, można powiedzieć, przydatnych bajerów. Jeśli chodzi o samo menu, ja Wam pokażę, jak one wygląda. Proszę bardzo. O. Tak wygląda menu tego telefonu. Takie ikonkowe, dosyć proste. Mamy kalendarz, którego niestety nie synchronizujemy z żadną chmurą, więc kontakty musimy wprowadzić ręcznie. Mamy obsługę oczywiście wiadomości SMS, MMS. Z tym, że niestety program do wiadomości działa trochę wolno, z opóźnieniami. Musimy się do tego przyzwyczaić. <laughs> Tutaj rozrywka i gry brzmi bardzo dumnie, bo w środku znajdziemy całą jedną grę. Znajdziemy tam węża, więc nie spodziewajcie się, że to jest telefon, który zapewni Wam jakąś rozrywkę.
Wracając do menu, co tu jeszcze możecie znaleźć? Przede wszystkim możecie znaleźć różne dodatki. Te dodatki to jest obsługa chociażby SOS, czyli możemy właśnie chociażby tym bocznym przyciskiem szybko wezwać pomoc, latarka, tu są kalkulatory, notatniki, jakieś takie rzeczy, które są standardowo w każdym telefonie. Ale mamy też czytnik chociażby e-booków, więc bardzo przydatne. Telefon ma też czytnik e-booków, odtwarzacz muzyki, więc możecie też audiobooki bez problemu słuchać. No ale to nie jest telefon pozbawiony wad. Dwie zasadnicze wady, które tutaj są, to przede wszystkim to, co wspomniałem na początku, czyli gniazdo mikro USB. Z racji tego, że ono jest schowane bardzo głęboko, do tego telefonu jest dedykowany kabel mikro USB. To jest, nie wiem, czy będziecie widzieć, ale to jest bardzo długi kabelek tutaj. Ta końcówka metalowa jest dłuższa niż klasycznie w przewodach mikro USB. To powoduje, że jeżeli zapomnicie gdzieś tego kabla ze sobą, no to telefonu nie naładujecie, nie podłączycie go do komputera. Ale z drugiej strony ja przez tydzień ostrego używania tego telefonu, takiego naprawdę normalnego używania, byłem w stanie wyczerpać baterię około 30%. W tej chwili około 30% jeszcze baterii zostało. Czyli można przypuszczać, że od 2 do 3 tygodni telefon na jednym ładowaniu powinien spokojnie nam zadziałać. To jest oczywiście jego też dużą zaletą. Wadą jest to, że nie wszystkie elementy w menu są przetłumaczone. Chodząc gdzieś po menu możemy trafić na znak zapytania i nie wiadomo, do czego to służy. Widać, że producent trochę nie do końca przyłożył się, jeśli chodzi o tłumaczenia. Ale poza tymi dwoma wadami ja nie dopatrzyłem się czegoś strasznego w tym telefonie, czegoś, co powodowałoby, żebym go definitywnie odradzał. Także telefon jest dosyć ciekawy, jest przede wszystkim odporny, więc można go spokojnie zabrać ze sobą na wycieczkę gdzieś do lasu, nad jezioro, można z nim pływać. Ja go spokojnie zanurzałem i nic mu się nie stało. Więc na pewno mogę go polecić dla osób, które szukają odpornego, mocnego telefonu, nie smartfona, tak? Bo to jest bardzo ważne i istotne. No i cena też jest dosyć przystępna, więc wydaje mi się, że jeżeli ktoś szuka telefonu, to warto. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw koniecznie łapkę w górę i subskrybuj mój kanał, bo za tydzień kolejna recenzja kolejnego telefonu. Do zobaczenia, cześć!